Chodzę po schodach cały czas. Nie lubię dzisiaj jak ak, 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 ak. Chodzę jeden, drugi, czwarty, piąty, szósty i bez mamy.
Schody to najlepszy czas, mogę tam wejść.
Dlatego ruszajmy, ja tutaj nie postragany.
A papieroski i mamy wszystko. Teraz będziemy iść po tych schodach.
Idziemy po schodach cały dzień, całą noc. Jestem po schodach, już byłem też i nie mogę z nich zejść.
Zejść z tych schodów się nie da, musimy coś wykombinować.
Ale co?
Musimy zeskoczyć ze schodów.
No ale jak zeskoczyć ze schodów? Połamiemy.
Mam eliksir i się nie połamie.
A tam gadasz, no dawaj, no. Nie masz psychy zejść. A ja ci powiem, że tralalero, tralala. I tak nie zejdziemy, więc co ty się bredzisz? Zejść. Zejść.
Cały czas w schodach jestem, nie mogę z nich zejść.
No faktycznie, ja też, dlatego już bre.
Pijemy piwka, pijemy piwka te?
No ja nie wiem. Boniu, jasny Boniu, jasny Boniu. Zaraz możemy iść posczuć.
No dobra.
Essa everybody, wpadajcie na oryginal, to było tylko. No, musicie wejść na oryginal, bo już jedziemy na schody.